Tą rękę to sobie w dupę wsadź, kurwa. Dziadzie pierdolony. No już na tych bandach lepiej myślę, w chuj. Teraz ogarnąłem, że na zakręcie to trzeba tak... Co to kurwa było? Już pęka rama? <laughs> Przecież to kurwa stary ma mniej mocy niż ten mój rower. <laughs> Ja pierdolę. Jaki kurwa kibel. Chyba wykurwię w to drzewo kiedyś. Ło! Tempa ci dotrzymuję, tylko gubię się na tych bandach. Więc w sumie źle chyba ze mną nie jest aż tak.
A leciałeś tą wódkę pierwszą?
To nie, ja w ogóle... Ja je przelatuję, no bo mówię, gdybym to zlądował, no to ten rower by się złamał. Przy takiej prędkości. Kurwa, myślałem, że w tą deskę nie trafię.
No.
O kurwa!
Dawaj, dawaj, dawaj!
O!
O kurwa!
O kurwa!
Dobra, to jest dupy twoje.
Czy da się bunny hopa tym zrobić?
Da się?
Mówię, da się bunny hopa tym zrobić, czy się nie da? No niby się da. A czekaj, bo ja sobie siły nie zmieniłem w ogóle ani razu.
Na jeden przejechałeś, tak?
Co? No, na jedynce. Kurwa, jak tu przejechać?
Fajna zabawka. Na manetce nawet nie będę próbował, bo szkoda łańcucha i kasety. Pierdolę, jaka wiertarka w ogóle, nie? Oj, nie, nie, nie. O kurwa.
Co to było?
No. Na trójce za mocno. Ale no, idzie, idzie. Kurwa, jak motor, nie? Słucham?
Na koło mi wyr- wy- wyrywało swoje manetki.
W sensie jak ten, jak po prostu tak luźno sobie siedziałeś i na manetkę nacisnąłeś. O kurwa, no.
No mówię, że tak.
O chuj. Dopiero teraz zwróciłem uwagę, nie? To nawet nie trzeba się z nim szarpać, kurde. Chcesz lemoniadę? Dobry. Dobra, to będzie jedna cytrynowa, jedna arbuzowa wtedy.
Z miętą czy bez?
No, full wypas. <laughs> Ale pa w ogóle jaki strategiczny ten spot, nie? Bo tutaj bardzo dużo ludzi biega, więc <laughs> obmyślane wszystko. Fajnie, że on też wykrywa, kiedy ma napędzać ten rower, a kiedy nie musi, nie? O kurwa. E, no, kwestia wyczucia, nie? Chyba nie mógł przeżyć dużej mocy skutera. <laughs> Ale go spiłował, ja pierdzielę. No, frustrat, kurwa.
Dlaczego są bez smyczy, się pytam? Mam zadzwonić na policję?
To jest standard na tym osiedlu, proszę panią. Standard!
No i bardzo dobrze. To jest taki standardzik na tym osiedlu. Także psy bez smyczy latają. Też z Lizą mieliśmy wielokrotny problem z takimi ludźmi. No i w sumie jak się przeprowadziłem, tak nie pamiętam, kiedy ostatni raz na Nową Hutę pojechałem, nie? Dobry?
Jaki numer?
sześć trzy.
Proszę potwierdzić.
Dobra. O kurwa. <laughs> Na zakrzówek. Takie rozgrzewkowe siedem. Myślę akurat. Jestem ciekaw, ile dojedziemy. Jest czternasta pięćdziesiąt cztery. Kurwa, tutaj już mógł pójść w głąb trochę, żeby się odlać, nie? Patrzcie, wszystko zielone. To Audi było jak coś. Daj mi dowieść jedno zamówienie chociaż. Mogłem tak zrobić? Czy nie? Napiszcie w komentarzu, bo to ciekawy przypadek w sumie, nie? Że jest znak informujący, że samochód ma zjechać do lewej, ominąć czterdziestkę z lewej strony. Rower nie musi. No i cyk, wyprzedzamy, nie? Znaczy, no z prawej strony się nie wyprzedza. No to nie, no to w sumie nie mogłem. piętnasta dziesięć. Mniej niż dwadzieścia minut. Cicho. O, jaki mirror. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, do widzenia. Dobra, już prawie jesteśmy. Audi nam to skręca. Czy widzi nas? Coś tam widzi. O, jeszcze jakiś... Kurwa, skąd on się tu wziął? Jak chłop tu wjechał tym? No, chciałem powiedzieć, że przy, to już nie lepiej hulajnoga, ale tutaj to przynajmniej można rękę wystawić. <laughs> No, super. Okej, here we go. <laughs> Nic się nie dzieje, dzięki. Nieźle. Oddział otolaryngolo-, otolaryngologii? Co to jest? Otolaryngologia. Zapraszam. <laughs> A oto jedzenie. Kurwa, co to?
Dzień dobry.
O, udało się pana znaleźć, tak.
Tutaj? Dobra.
Ciężko było znaleźć, czy nawet w miarę?
To znaczy nie, no to już akurat chyba wszedłem do, do dobrej windy po prostu.
To o, super.
Yy, dobra, tu jest tak, jedzonko i będę PIN potrzebował jeszcze do potwierdzenia.
Aha, to już mówię, bo mam...
Dobra, zgadza się, dzięki.
Dzięki bardzo, do widzenia.
Dzięki, do widzenia. No te szpitale to straszne są, jeszcze ten dźwięk tutaj, nie? Masakra.
Ja proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję. No właśnie nie za bardzo. Nie. Pani się zatrzymała i mówi, że ona nie wie, w którą stronę, więc się zatrzyma w miejscu i, i tak jest najlepiej. <laughs> No nie, no nie, nie, nie. To <laughs> chyba najgorsza opcja, którą można zrobić. Nie, no nie wiem. Ciężko powiedzieć w sumie. O kurwa, tramwaj. Tutaj kurier znalazł na chodniku. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Co może jeździć po ścieżce rowerowej? Fax.
Siema, kurwa!
Siema. A to jeszcze nie dojechałeś.
No zaraz tu jest. Nie, no nie, no nie.
<laughs>
Co?
Ja cię zdążyłem z Wielickiej dogonić. Ale kurwa zapierdalałem, chłopie.
Ty zapierdalasz wiesz, ty.
Nigdy tym rowerem tak szybko kurwa nie jechałem, nie?
Tak? Sobie.
A, a co wieziesz w ogóle dobrego?
Carbonarę.
O kurwa, to niedobre jednak.
<laughs> Ale dwie akurat są.
<laughs> Jeszcze gorzej. Ale to musi być za na Uberze, jak on daje takie kursy na...
Chłopie, mi w międzyczasie jak zaakceptował, ale to może dawać kilka na raz?
Tak, dwa na raz możesz mieć.
Ja stary dałem?
Jak nie trzy.
Trzy. Mi chciało wjebać, ja mówię, kurwa.
No. No to ta.
Ale nie widać adresu, jak y, przy zaakceptowaniu.
No, nie, no nie chuja.
Bo się tak patrzę, a dobra, może będzie blisko, to zdążę.
Z- zamówienie niespodzianka, kurwa, jak ja to nazywam. Ja poczekam. No, ogólnie to jest Olaf. Ja z nim pracowałem w Pyszne.
On już nie pracuje w Pyszne, ja już nie pracuję w Pyszne. No ale postanowił sobie dorobić na Uberku, więc pojeździmy sobie. Jak widzicie, skur... dla mnie nie poczekał, więc musiałem go dogonić z Wielickiej na Bronowicką. No i on na zwykłym rowerku. Zobaczymy, ile sobie zarobi chłop. Jest godzina w ogóle która? dwudziesta pierwsza.
Ładna suka.
Co, co ty im kurwa przygotowywałeś to?
Chłopie, zanim z dziewiątego piętra zjechała winda, musiałem na dziesiąte jeszcze wjechać.
Ta, powiedz, że dostałeś po prostu składniki i musiałeś zrobić to kurwa na miejscu.
dwadzieścia złotych zarobiłem za to, chłopie.
Brutto.
dwadzieścia przecinek siedemdziesiąt pięć, no to jest brutto, nie?
No, no to tam z szesnaście będzie, czekaj, zaraz zobaczymy.
Na pewno? Dobra, jedziemy.
To weź, bo panią przejedziesz, kurwa, co ty robisz? <laughs> I tacy ludzie mają kurwa prawo jazdy. <laughs>
I to nawet nie jednej kategorii. <laughs> Mam na C.
Aha, bo ty zdałeś już? Zobaczymy, czy na bilet zarobisz powrotny chociaż. <laughs> Ale o i właśnie chciałem powiedzieć, że porównamy sobie, ile jest zamówień kurwa na rower, a ile jest na skuter, nie? Drugie odrzucam.
Ja pierdolę.
Bo ogólnie ludzie mają problem z tym, kurwa, w sensie, gdybym im powiedział, że ja na Uberze jeżdżę z ustawionym skuterem, to zaraz byłoby, a kurwa, aha, to masz dłuższe trasy, to klientowi zimne dojedzie, a to kurwa zesrałeś się coś tam, nie?
No.
Przecież pła pła płaczecie, że to nie jest rower, tylko skuter, no to w czym problem, nie?
Skuter, no to o chuj chodzi.
No. Trzecie.
A?
Trzecie dzwoniło. <laughs>
A teraz mi.
Tak? A, no to ty zjeżdżaj.
Zamy, odbieramy, nie?
Tak.
Ja mam jakiś czas na odebranie tego?
No jest tam chyba niecała minuta na to.
No nie, no byśmy się musieli wracać chyba, nie? Nie, czekaj, nie.
Yy.
No nie, no Bronowicka, pierdolę.
No, a, to jest Lizan Kebab pewnie.
Pierdolę, odrzuciłem.
<laughs> Lizan Kebab wzywa, kurwa.
Chuj, chuj, że to...
O, teraz mi dzwoni <laughs> Lizan Kebab.
Witam, no nie?
Spierdalaj. Nikt wam tych kebabów nie zawiezie. <laughs> Sami se zawieźcie.
Reklama Uber Eats. Sami to kurwa zawieźcie. I mówię, zapalę i będę.
O. Księcia Józefa teraz. Mm. Które? Siódme? <laughs> Kurwa, Jeep.
Głośniej się.
Mnie zastanawia, co kurwa kimś kierowało, żeby <laughs> nakleić na ten rower.
Twoje?
Tak, dobra, wyłącza to. Już, już udowodniłem, że jest więcej kurwa na ten, <laughs> na skuter.
To po to to włączyłeś?
No tak.
Pojebane Symbol też.
No.
Mamy.
Co, masz?
A Salibaby chyba, jedziemy?
Z Alibaby?
No.
Gdzie?
A, no to dawaj, no. To musimy się cofnąć.
No. Nie, z Ramen People, przepraszam.
O kurwa, to ja nie wiem.
No i patrz, ja odebrałem i gdzie mam to kurwa zawieźć? Nie pokaże mi, no nie?
Nie, dopiero jak odbierzesz zamówienie.
Co za gówno jebane. <laughs> To jedziemy?
No, nie, no niestety, to jest kurwa największy minus tej aplikacji, nie? W Ramen People niby zawsze długo się czeka, nie? Ale nie wiem.
To jedziemy od razu, czy...
No ta, no. To, to, to kurwa to, że ty sobie przyjedziesz później, nie znaczy, że będzie zrobione wtedy. Bo bardzo dużo restauracji lubi sobie rozpoczynać zamówienie dopiero po tym, jak kurier przyjedzie. No, jeden, drugi. Ile ich tam w środku jest? Trzeci? Czy to nie, czy to nie kurierzy?
Dobra, ale co to jest to zweryfikuj to zamówienie? To mam zawsze klikać?
Tak, tam ci się wyś...
Ale teraz? Czy kiedy?
Yy, no nie, no jak odbierasz, nie? To ja, to, ja to zawsze przeklikuję, bo ci się tam wyświetla, co tam powinno być, ale jak masz to sprawdzić, jak kurwa to jest zapieczętowane i nie możesz tego otworzyć, nie?
No ni chuja, nie? Ej, dobra, e, ostatnie dwie muszę podać. Ej, co jest kurwa? To kolejne bierzemy?
Tak, wiesz.
To jest z tego samego lokalu?
Yy, nie, nie.
Nie.
Dobra, bierz, bierz, bierz jak leci.
To brać?
Co? Już dostał? Nie. Co ja myślałem, że ja sobie zapalę? Co oni taką lipę zrobili? <laughs> Co tak szybko? <laughs> Z... Albo to mi tylko tak k***a robią.
A następny mamy z tego, z Grabowskiego, tego Wiet coś tam, coś tam.
Aha, ten y, rosół z kaczkiem, okej.
Wietnam for you. Ta o, z kaczkiem, no.
Dobra.
A, no i muszę to drugie odebrać, żeby wiedzieć, gdzie obydwa zawieźć?
Tak.
A, widzisz, kurwa, to fajnie działa.
No. Zazwyczaj one są po drodze, nie?
Dobra, bo co to jest, kurwa, jak ja to mam użyć tego?
A ja nie wiem, weź to wypierdol.
<laughs> No ja dostałem to chłopie w zestawie, kurwa, nie wiem co to jest.
<laughs> Ja tego nie używam. A to dobrze jak na używaną torbę, nie? Bo ja myślałem, że ludzie to wypierdalają.
A to się nie rozjebie, jak tak będzie luzem?
Nie! Co się złego może stać?
Dobra, kurwa. Bo...
Tu w lewo se pojedziemy, nie? Bo tutaj się przycisnąć to...
A, jebać.
Będziemy w telewizorni.
Telewizor.
<laughs> Dawaj, to tu. No gdzie ty jedziesz? To jest to.
Tu.
La, Lam Hong.
Na pewno.
No.
O Jezus.
I idę zobaczyć, jak pakujesz. <laughs>
Dobry. Halo. Dobry. A C U B.
Ty, je, jebnij se szot. <laughs>
No poprawię humor. Dzień dobry. O, tak, A C.
A nie, ja, ja, ja nie, ja nie.
On nie. Dzięki. Dobra.
Co, co jemy dobrego?
Dwa razy po wietnamsku, proszę. <laughs> Za darmo podają.
O, logicznie.
<laughs> Co ty kurwa robisz?
Skurwysynu. O, dobra.
Z, czy ty zgniotłeś pudełko z ramenem?
Nie.
A, no dobra.
Wydawało ci się.
<laughs> Bo to jak tak, to pokrywka spadnie i się wyleje przecież.
Oj kurwa, ty poczekaj.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja miałem za długą przerwę. No nie zgniotłem. No jest normalnie pokrywka.
Tak? No to dobra, to jedziemy. Kurwa, wyłączę to wspomaganie, bo jest mi zimno w chuj. A napędzić własną siłą mięśni trzydzieści pięć kilo, no to już jest trochę wysiłku, żeby się rozgrzać.
No. No tak.
Ty, ale całkiem, całkiem jedzie ten rower bez, bez tego, bez prądu. Trochę dużo tych ludzi tam. Wam do domu! Do domu, a nie się szlajacie po mieście, kurwa.
Albo na Ubera do roboty.
Masz kurwa swój chodnik. Mówię, masz kurwa swój chodnik.
Co, zajebiście.
<laughs> Świetnie, kurwa. Uwielbiam jeździć w ten sposób.
Mało.
No, tutaj też jeszcze ciekawie będzie.
No to jest wąskie.
Dziękujemy.
Ej, ja nie mam dzwonka.
A do ci. No jedziesz i... A! <laughs> Takim tempem to my do jutra nie dojedziemy. <laughs>
Jedziesz, kurwa, no komu ty pierwszeństwa ustępujesz? Jedź, kurwa, do urzędu, oddaj to prawo jazdy.
Ale to jest standard w tym mieście. Bo ten drugi klient, który on sobie czeka na tą dostawę, a to on nie widzi teraz, gdzie ty jesteś.
No.
Nie ma możliwości śledzenia.
A nie widzi.
Co?
Nie widzi.
Nie, on będzie widział dopiero w momencie, jak dostarczysz to, to pierwsze zamówienie.
Aha, bo ja myślałem, że on teraz widzi, wiesz.
Tak. Nie, nie, nie. <laughs> A no dobra, okej. Ostatnio robiła ze mną wywiad jakaś typiarka od, do... No robiła jakaś, jakieś badania na temat zagrożeń właśnie w pracy.
Takiego dostawcy.
<laughs> Tak, no ryzyko zawodowe, nie?
Kuriera, no.
O.
No, no.
I ten, i mówiła, że po prostu zbiera informacje i, i te informacje potem będą przekaz- przekazywać do rządzących, co powinno się zmienić, żeby polepszyć kurwa te warunki pracy, nie? I tak, i tak rozmawiałem z nią i zdałem sobie sprawę z jednej bardzo ważnej kurwa rzeczy, że w Pyszne wyjebałem się więcej razy i w ogóle miałem kolizję jedną z samochodem, a tutaj jak pracuję sam dla siebie na swoim sprzęcie, nigdy kurwa.
O, fajnie. No. Nigdy, no nie, coś jakaś kurwa.
Teraz która klatka?
No właśnie nie wiem, chyba nie napisał.
Dobra, to jaki numer mieszkania? To będzie klatka A na sto procent.
Na pewno?
No ta. No zobacz, ile tu jest kurwa mieszkań. No, no to z drugiej strony.
No jednak chyba nie.
Co?
No chyba jednak nie.
No jak?
No bo nie dzwoni.
Kurwa.
Ale no, ja bym powiedział, że jak chuj to jest klatka A. No mówię, to jest ile? dziesięć pięter więcej nawet chyba. No to to będzie tutaj wtedy jakiś parter, max drugie piętro myślę.
No myślę, że tak.
No, mówiłem, że parter. O, następnym razem widzowie weźmiemy drugą kamerkę, żeby była druga perspektywa. No i audio też będzie lepsze. Rozjebało się? Nie.
Wydawało się.
Wow. Mówiłem, że jakiś parter, kurwa.
No, tak też czułem, nie? Że... O kurwa, dobra,
Dobra, jedź już. <laughs>
No, nie wiesz.
Zmie- zmienimy w postprodukcji na zielone. To...
Ej, widzę, że ten Uber to tak lubi rzucać czasami.
No jakie za... No to stary, no kiedyś to u mnie z, z ludźmi z Discorda właśnie jeździliśmy, jeździliśmy w takich godzinach.
No.
Kurwa, po szesnaście kilometrów na jakieś zielonki, kurwa, stary, ludzie rowerami jeździli, nie?
Co ty gadasz?
No. Dawaj grzej, póki zielone.
Wiem, tylko kurwa serce. Sprawdzam.
Yy, w lewo.
Tu?
Aha. No bo to jest tu, nie? To, a, i czwarte piętro masz. <laughs> Bo jakże inaczej. Ja nie wiem, jak to jest, że zawsze zamawiają ludzie z czwartego piętra, nie?
Albo zawsze chorują ludzie z czwartego piętra, kurwa, no. Kurwa, jaki dzwonek retro. No kurwa, otwórz to, nie szczekaj do tego domofonu.
<laughs> To trzeba było coś powiedzieć.
Kurwa, muszę się wysmarkać.
<laughs>
Da się zmienić zdjęcie profilowe?
Nie wiem.
<laughs> Jakieś takie kurwa opie, zrobione przed pójściem do łóżka.
No kurwa. <laughs> Jaki kurwa ten Stefan?
Ej, ludzie widzą moje profilowe?
Tak.
Kurwa, jego mać.
<laughs>
Sześć dych za trzy godziny, czy krótko?
No. Sześć dych za trzy godziny?
Nie no, nie.
No, no to chujowo.